Są rzeczy, które nie śniły się niektórym filozofom, są rzeczy, które nie śniły się ani dziennikarzom, ani kibicom. W czterdziestej szóstej gdzieś minucie byliśmy w piekle, kiedy nie mogliśmy powstrzymać Neagu, kiedy nasze bramkarki nie odbijały jednej piłki, ale to, co stało się przez kolejne jedenaście minut, to coś fenomenalnego. Polki dziś są w niebie, Polki są w ćwierćfinale po fenomenalnym meczu, którego nigdy nie zapomnimy, ale tak naprawdę my nie pamiętamy, co tu się dzisiaj działo w hali Spens, bo ten ostatni kwadrans przerósł wszystkie nasze marzenia. Jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy piekielnie zmęczeni i dobrze, że dziewczyny będą miały dwa dni przerwy przed środową konfrontacją z Francuzkami. To brzmi niewiarygodnie, ale Polska kroczy coraz bliżej w stronę medalową, tutaj na mundialu w Serbii. Wielkie radość, wielka radość, wielkie szczęście, mylą nam się słowa, dziennikarze płaczą, niektórzy niestety już muszą wyjeżdżać do Polski. Myślę, że dla tych wszystkich, którzy do tej pory pracowali tutaj na tym mundialu, wielkie podziękowanie, ale jeszcze przed nami coś do zrobienia. Nie ma więcej słów, same dziewczyny za bardzo nie wiedzą, co powiedzieć po takiej dawce szczęścia, ale najważniejsza jest jedna informacja: Polska w ćwierćfinale, Rumunia wraca do domu. Z hali Spens w Nowym Sadzie dla handball kropka p l Michał Pomorski.